Ja w bohaterze ukrywam przesłanie do widza. To, co chciałem mu powiedzieć. Oczywiście taka pełna konstrukcja dramaturgiczna, która wiąże się z celem działania bohatera, jego przeszkodami w drodze do spełnienia celu, które tworzą konflikt opowiadania, bo bez konfliktu nie ma opowiadania filmowego. Można sobie wyobrazić literaturę bez konfliktu. Można sobie wyobrazić formę dramatyczną bez konfliktu. W filmie, i nie mówimy tu tylko o, main, o, o filmie, o kinie mainstreamowym, jest to nie do wyobrażenia. E, ale skończę myśl. Taki pełny zapis dramaturgiczny w scenie nie dotyczy oczywiście wszystkich scen. Ale z tego wstępnego materiału, który oglądaliście o scenie, tam był fragment e, filmu Trainspotting, żeby pokazać wam, że scena przebiegowa, która ma prostą informację do przekazania, główny bohater okrada swoich kumpli. E, tą scenę można było zrobić bardzo prosto, ale <clears throat> po to, żeby było ciekawiej, bardziej interesująco, to znaczy zaskakująco, ta scena zostaje nakręcona w strukturze dramaturgicznej. Jedno jest pewne, że sceny najważniejsze w waszym filmie powinny mieć taką strukturę, bo jeśli jej nie będą miały, jeśli bohater nie będzie w nich twistowany, jeśli nie będzie zmieniał motywu działania, wasza opowieść będzie płaska i nieciekawa. Interesujące jest każde zaburzenie. Zaburzenie, które buduje coś, co nazywamy zagrożeniem bohatera, a de facto chodzi o podbicie jego stawki. Film o człowieku, który płynie e, e, łodzią, e, żaglówką e, po, po cichym, spokojnym morzu, kontempluje wschody i zachody, jest widokówką. Ale rozbujanie sztormem tej łódki, obudzenie tego człowieka do działania, pokazanie go poprzez słabości, et cetera, et cetera, powoduje, że wchodzimy w obszar kina. Mówimy, zobaczyliśmy coś dramatycznego, bo zobaczyliśmy działania bohatera, który został obudzony do jakiegoś celu, w którym jest stawka – przeżyć.